Pytanie od jednej z Was. Piszą do mnie mężczyźni, którzy mają wykształcenie podstawowe lub średnie, a ja mam wyższe. Czy warto im odpisywać? Jak spotkać odpowiedniego mężczyznę i zbudować szczęśliwy związek? Nazywam się Zuza Górska-Kanabus i zapraszam Cię na podcast Od samotności do miłości, który jest częścią programu transformacyjnego Kierunek Małżeństwo. I jedna z Was ostatnio mnie zapytała, co zrobić w takiej sytuacji. Mam wykształcenie wyższe, a piszą do mnie mężczyźni, którzy mają średnie albo podstawowe. Czy w ogóle warto im odpisywać? No, według mnie tak. Tak, że, że dla mnie samo wykształcenie, wiesz, etykietka wykształcenia nie ma znaczenia. Sama mam doktorat. Pracowałam na uczelni i mam takie przekonanie, że mm, przyjęło się w społeczeństwie, że jak ktoś ma wyższe wykształcenie, im wyższe wykształcenie ma, tym jest bardziej oczytany, elokwentny, ma szersze poglądy. No ale nie zawsze tak jest. Nawet ostatnio dochodzę do wniosku, że wręcz tak nie musi być. Mam znajomych, dwóch takich kolegów, którzy jeden ma wykształcenie, jest po technikum. Pierw był w zawodówce, później w technikum i zdał maturę. Pracował trochę na budowie, teraz akurat jest, był przedstawicielem handlowym w jednej firmie, teraz awansował tam <laughs> nawet na stanowisko dyrektora. I to był facet, z którym ja naprawdę zawsze miałam o czym rozmawiać. Tak oczytany, tak, tak wszechstronnie oczytany i ze swoimi przemyśleniami, logicznie myślący, wyciągający własne wnioski, nie powtarzający jakichś kalek z mediów. No te rozmowy były bardzo ciekawe. Drugi znajomy to jest chłopak, który wychował się na wsi i z tego co wiem, tak, on ma średnie wykształcenie, gdzieś tam to, to też technikum jakiś skończył i też mi się z nim świetnie rozmawia, bo, bo właśnie ma tą zdolność logicznego myślenia, jest ciekawy świata, rozwija swoje zainteresowania. I jednocześnie mam znajomych, którzy są, mają wyższe wykształcenie, czy to tytuł magistra, czy doktora, z którymi po prostu się nie da. No nie da, jest nuda totalna, bo oni um, może mają ogromną wiedzę ze swojego obszaru, <laughs> ale tak życiowo no nie włączają rozumowania, logicznego myślenia, wyciągania wniosków. Um, No się nie da, po prostu, jakby nie umiem tego inaczej powiedzieć. Um, I stąd uważam, że etykietka wykształcenia nic nie znaczy. I jeżeli nawet widzisz w apce czy na portalu randkowym, że chłopak ma niższe wykształcenie, ale w opisie napisał coś ciekawego, albo, no, albo po prostu zacznij z nim rozmawiać. Po wymianie paru zdań często jesteś w stanie stwierdzić, czy no zupełnie nie jest wam po drodze, czy może coś być z tego. I, i dla mnie osobiście jest bardzo smutne, jak dziewczyny zwracają uwagę na to, że jakie chłopak ma, ma wykształcenie, bo naprawdę to no, dla mnie to nic nie znaczy. Bo to, że ty masz wyższe, to, że ja mam doktorat na przykład, to nie jest moja zasługa, tylko moja. Okej, no tak, napisałam go, zrobiłam badania i tak dalej. Ale ja miałam takie warunki życiowe, że mogłam to zrobić. Urodziłam się w takiej, a nie innej rodzinie, która dała mi taką szansę. A są ludzie, którzy urodzili się w innych rodzinach, nie wybierali ich. Niesamowicie inteligentni, niesamowicie ciekawi świata, z ogromną taką ciekawością świata, z ogromnym takim potencjałem, który realizują, ale nie przez szkolnictwo, bo sorry, no ale w szkole też to, czego się uczysz, jest często bez sensu. I ci ludzie, no na przykład ktoś się urodził w rodzinie mm, alkoholowej, albo nie miał rodziców, musiał od razu iść do pracy, albo jakieś inne sytuacje życiowe spowodowały, że nie mógł studiować. I czy on jest gorszy jakoś? No nie. O, może wam być po drodze lub nie, to prawda. Ale sama ta etykietka, kierowanie się tym jest bez sensu. Jak kiedyś miałam remont w domu, to prowadził go facet, który właśnie też był, no zadziwiało mnie, jak z nim rozmawiałam o dzieciach, jego podejście wychowawcze. Po prostu jak on głęboko rozumiał relacje z dziećmi i jak, um, jakie miał podejście wychowawcze. A można powiedzieć, że był tylko robotnikiem, no nie? Ale był bardzo mądrym człowiekiem. Rozmowa z nim była bardzo przyjemna. Do tego w ogóle nie używał wulgaryzmów. Nie? Więc gdybyś kierowała się taką etykietką właśnie, że nie wiem, musi, że jest robotnikiem, to źle, albo że pracuje w sklepie, to źle, bo już nie będzie miał, nie będę miała o czym z nim rozmawiać, no to bez sensu. Po prostu musisz to sprawdzić, poznać konkretnego człowieka. I mm, jeżeli boisz się straty czasu, no to pomyśl, jak szybko w rozmowie możesz to sprawdzić, jak rozmowę poprowadzić, żeby zobaczyć, czy po prostu nadajecie na tych samych falach. No bo bądźmy ze sobą szczere, jak nawet spotykasz się z chłopakami, którzy mają wyższe wykształcenie, czasami z nimi też nie masz o czym rozmawiać. Czasami oni też źle cię traktują. Wyższe wykształcenie niczego nie gwarantuje.
Dziękuję za wysłuchanie. Jeżeli odcinek Ci się podobał, to kliknij łapkę w górę, zostaw subskrypcję i udostępnij ten materiał, gdzie się da, aby czynić ten świat mniej samotnym miejscem. Zapraszam Cię też do wsparcia rozwoju tego kanału na Patronite. W opisie odcinka znajdziesz informację, jak możesz to zrobić. Do usłyszenia. Cześć!